Siemanko, z tej strony enekx, dzisiaj sobie zagramy w M T A, to słuchajcie, jak z tej gry. Jesteśmy dzisiaj na UltraRPG. <clears throat> Gra tutaj siedemnaście osób aktualnie, jest godzina jedenasta dwadzieścia, więc dużo. No i <clears throat> już tutaj powracam w miarę, bo w końcu jakieś serwery zaczęły powstawać. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. No i jeśli macie jakieś serwerki, to możecie mi chętnie podawać, no bo przyda mi się bardzo, bo przez to jest bardzo mało odcinków z M T A, po prostu nie ma co nagrywać. Mm, ogólnie ten serwer miałem polecany przez dwie osoby, tam jak chyba jednego z twórców i przez Enza. I Enzo mi w ogóle przypomniał o tym serwerze. No tak trochę mi się o nim zapomniało. Ale tak, grałem sobie tutaj przed chwilą derby o trzydzieści milionów. Niestety przegrałem przez to, że admin postanowił użyć Duna do spychania ludzi i był Turek i Dune. No to jest już szczyt idiotyzmu, żeby wsadzać pojazdy ciężkie do walki z monsterami. No, nie. <clears throat> Jeśli stworzycie swój serwer i robicie jakieś derby, to nie niszczcie ludziom zabawy i używajcie tylko Turków co najwyżej. Dwa Turki to jest max. To jakieś w ogóle pali się coś. Ogólnie to tak, serwer jest pseudolkiem. Mm, ma sporo rzeczy z neta. Jak widzicie, tutaj coś się pali. Czemu? Nie wiem. Mm, serwer trzyma średnie F P S-y, bo aktualnie jest to w tym miejscu jest to dwadzieścia sześć. Czemu? Nie wiem. Mm, ale ogólnie tak. <clears throat> Pod F jeden mamy UltraRPG. Ogólnie logowanie jest z Mega R P G, to wam może pokażę później. O, Max się tworzy, no to chyba twórca mi tam podał. Panel pomocy, F dwa, ekwipunek, czat, D K, no to nic ciekawego w sumie. Mm, Premium plus Boombox, aha, dobra. Tam serwer Discord. Ogólnie on ma dużo skryptów, ten serwer z Mega R P G, więc F dwa powinien być ekwipunek. O Jezu, nie ten przycisk. F dwa powinien być ekwipunek, jest pusty. F pięć, no to już wiadomo skąd jest. Statystyki nie działa, sklep, kary, nagroda dzienna też nie działa. Mm, no to chyba nie będzie, no nie ma licznika F P S, to wam niestety nie pokażę. F siedem, losowanko, poczekajcie, bo mi się action przestawił. F osiem, F dziewięć, F dziesięć, F jedenaście, no i to tyle. Dobra, ogólnie to serwer, ym, nie, y, pierwsze auto zarabiacie w około dziesięć minut, ym, bo ten Walton kosztował dwa miliony trzysta, czy tam po pięćset, nie pamiętam. Ym, zarobki są po sto pięćdziesiąt tysięcy na tej pracy, na której ja pracowałem. Ale wam ułatwię robotę i pokażę wszystkie prace. No więc sobie tutaj podjeżdżamy. Yy, ogólnie no serwer jakokolwiek się trzyma, bo tak jak mówiłem, że zapomniałem o tym serwerze trochę, to chyba to z tydzień albo dwa, no nie nagrywałem nic. Yy, więc macie pokaz, że ten serwer wytrzyma trochę. Dobra, ogólnie to jest praca spawacza.
Yy, widzicie, poziom nowicjusz, doświadczony. A ciekawe, czy zakończ. Zakończę, bo oczywiście jest to zjebane i nie jest na jakiś odległość. Widzicie, takie są tutaj przeliczniki. Więc lecimy. Praca polega bardzo prosto, ale można było ją zrobić dużo lepiej, bo jest do-, dobry pomysł, ale chujowe wykonanie. Podchodzimy sobie do punktu, mamy taką maskę na przykład. Klik, możemy klikać, ale możemy też przytrzymać. No i są takie punkty z Painta zawalone, no i po prostu klikamy spację. Jest to trochę źle zeskalowane, jak widzicie tutaj na górze, z chyba tą rozdzielczością laptopową, czyli tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć, ponieważ wychodzi to poza pasek. Zarobki są w miarę podobne, czyli gdzieś około stu pięćdziesięciu tysięcy za punkt, coś takiego. O, jak widzicie, tak to tutaj wygląda. I te wszystkie dziurki musimy zaspawać i wtedy przychodzi tak i napierdalamy. Mm. No, tak gdzieś około stu pięćdziesięciu. Najgorsze jest to, że ja tego, że tą pracę no niestety musimy sami sobie kończyć, bo nie, nie jest tak, że wychodzimy i się samo zakończa. Zależy, no z jednej strony jest to plus, z drugiej minus. Dla mnie jest to minus, Pseudol powinny mieć to zrobione jak dla mnie. Co dalej? Nigdzie indziej nie byłem na tym serwerze, przyznam się, więc będzie to dla mnie trochę nowe. Oprócz urzędu jeszcze, a to urząd wam zaraz pokażę. Mm, przechowalnię już widzieliście, jest prosto z Mega R P G, jeszcze tak trochę rozjebana. Yy, tutaj jest stacja benzynowa, zobaczymy ceny, może są jakieś fajne. No, no stanowczo jest rozjebane, to dwadzieścia pięć tysięcy za litr to jest identycznie jak na tym, jak na Mega R P G. Więc w sumie to jest takie podpierdolone z jakiegoś dobrego serwera, bo Mega jest niezłym serwerem. A oprócz po prostu trzymania jakiegokolwiek R P, gdyby tam było jeszcze, no to byłoby całkiem nieźle. Tu jest w ogóle siedemnaście F P S-ów, więc <coughs> o kurde. No zaraz podjedziemy tam zobaczyć, czemu jest tyle F P S-ów. <coughs> Więc no sorry za taką małą ilość F P S, ale no nie moja wina. Ten interior już gdzieś widziałem otwarty, ale nie na Mega, gdzieś indziej. Co jest? Że jakaś frakcja, zdawanie prawka jest wszystko za darmo. O, prawka mega szybko się jeździ praw-, prawkami, nie? Wymieniarka nie działa. Yy, tablice po pięć tysięcy, super, droga strasznie, nie zmienione nic. No i tu też nic nie ma, więc oprócz interioru to reszta jest totalną kupą, standardową. Po prostu zmieniony trochę wygląd. Oj. <clears throat> No kurwa, gdzie wsiadasz, C J? Tu, do mojego Waltonka. <clears throat> No ten shift akurat jest zmieniony, ta interakcja pojazdu jest akurat zmieniona, bo jest inna niż Omega. Omega ma też w ogóle z neta tą yy, interakcję, więc nie wiem czemu. <clears throat> Ale no, są to jakieś drzewka porozkładane, w ogóle one to tak pewnie lagują, zobaczcie jak tu jest to porobione, no kurwa. Nie wiem kto to robił, ale to chyba jest tak kurwa lagujące.
No i co tutaj jest? Busy, no tysiąc pięćset reputacji. Prawko C, prawko C, aha. No dobra, no. <clears throat> No to co dalej, no. Mamy tu jakiegoś burgerka, to sobie podjedziemy. Może to jest to takie Science R P G, że to się okrada, albo z Mega, że to się okrada. Zaraz zobaczymy. Albo to po prostu może być jakieś jedzonko. Wygląda na interior otwarty, ale trochę tak źle zrobiony chyba. Dobra, to wygląda w ogóle totalnie inaczej niż powinno. To jest chyba prosto z Science. Na Mega jest trochę inaczej. No na Science jest chyba podobnie. Nie pamiętam już, bo mam bana na Science. Więc nie mogę wam tego powiedzieć. No trochę upośledzony to znaczy nie łapał zbytnio. Yy, dobra, no co, no jedziemy dalej. Mamy chwilkę czasu. W ogóle, że mi Enzo podał ten serwer, to mi się wydaje, że się trochę zainteresował tym projektem. Albo już był taki dobrym człowiekiem, że mi po prostu dał jakiś serwer do nagrywania. Ale wydaje mi się, że się Enzo trochę yy, zaciekawił projektem, więc bardzo ci pozdrawiam serdecznie. Liczę na to, że ci się okaże, że ci się uda z jakimś serwerem w końcu. <clears throat> Yy, bo tak średnio ci to wychodzi aktualnie, a dużo pracy wpierdalasz w to wszystko. <clears throat> No i co, no lecimy. Yy, w ogóle był pomysł tam z chłopakami u mnie, że żeby stworzyć jakiś serwer, ale czekamy, aż mój jeden kolega nauczy się skryptować tak porządnie. Ja już nie będę kurwa brał jakichś losowych skrypterów, bo to jest upośledzone. I ja to wolę mieć jednego skryptera z mojego grona, który jak coś spierdoli, to idę mu najebać po prostu do domu, niż tak jak to się teraz dzieje, nie? sto pięćdziesiąt, sześćset, czyli co, tylko jedna jest praca? A w ogóle co to za praca? Street View? Street View. No, nie wiem jak wy, ale ja wolę mieć po prostu jednego skryptera, którego mogę najebać zawsze, niż mieć dziesięciu skrypterów, których totalnie nie znam i jak sobie zabie- zabieram jakąś paczkę, to ja im nic nie zrobię, nie? <clears throat> Więc jeśli ktoś chce być skrypterem u mnie na serwerze, to nie, nie będzie, bo nie, nie znam, nie znam tych osób, nie mam zamiaru z nimi robić. Poczekam, aż tutaj moja y, os osoba zaufana nauczy się skryptować, y, czyli technik informatik, więc to jest potężna osoba, która nie ma życia i będzie tylko skryptować u mnie, będę ją trzymał w piwnicy. Yy, no, jedyną zaufaną osobą, z którą mógłbym jeszcze współpracować, to byłby Enzo, ale no yy, raczej Enzo nie jest przekonany do tworzenia serwera, szczególnie ze mną, bo ja jestem troszeczkę upośledzony, jeśli chodzi o to. O kurwa, interior z P S S M A, znaczy tego model. O panie, a tego to się nie spodziewałem. Oho! Model z P S S M A. Nawet tak nie laguje. dwadzieścia trzy F P S-y. Nawet tak nie laguje. Panie. To jest kwasiora. Piknę. Aż wspomnienia wracają.
Ale są tego, z mega są blipy. <coughs> O kurde, sorry, no chory trochę jestem. Kurde. Ten model ma taki problem, że on jest trochę upośledzony, jeśli chcecie go dodać do swojej paczki. Bo jest strasznie ciężko, bo podłogę ma zjebaną ten model i trzeba ją samemu robić. Ja tę podłogę musiałem sam robić do tego modelu. Ale to tam po prostu kolizji nie ma podłoga. Nie wiem czemu. Yy, dobra. Tutaj coś jest. Więc lecimy. Cyk, tysiąc pięćset reputacji. Czyli co, mam tylko jedną pracę na krzyż. Może dwie. Duży wybór mi się wydaje dla twórców, znaczy dla graczy. Mm. Ogólnie, jeśli chcecie iść na cygana, żeby zdobyć pierwsze auto, to jedyną szansą, jaką jest tam się dostać, to jest przez reporta. Bo ja nie mówię, że wam się chce zawalać z buta przez pół jebanej mapy. Nie wiem, czemu to jest tak zrobione. To jest mega daleko. Tutaj przebranie jest dużo interiorów tych otwartych, ale to laguje strasznie. Czapka, aha. Dobra. No dobra, niech to będzie. O kurwa, nie tak. Kurwa, co ja żebym kliknął? Psik. Dobra, podjedziemy na te frakcje jeszcze. Podjedziemy na cygana. Yy, I zobaczymy coś, czy coś jeszcze jest na tym serwerze ciekawego. Dobra, już jesteśmy tutaj. Model skąd wzięty? Co to kurwa? Hmm? Co jest kurwa? Kto to mapował? Co do... <laughs> Hmm? Oh, what the fuck? A tu wejścia żadnego nie ma. Super. Wyjebane frakcje. Na to wychodzi, że mają. Strasznie dziwnie to wygląda. Nie pasuje, mi się wydaje. A bo ja się muszę przyzwyczaić. <clears throat> Dobra, no, podjeżdżamy do tutaj y, naszego pięknego y, jeszcze policyjki. No i to wszystko. Ona w ogóle nie jest zaznaczona na mapie, z tego co widzę. Wow. No takie zamiast UltraRPG to powinno być ultra gówno R P G, tak mi się wydaje, bo to zbyt dobre nie jest. To jest naprawdę bardzo przeciętny serwer. Nawet nie wiem, czy przeciętny to nie jest za dużo powiedziane, no bo to nie jest w ogóle zaznaczone. Aha, co zatkali.
A jest tu wejście? Jest wejście. Ale jako domek. Aha, czy to jest domek po prostu ktoś co zrobił? To jest domek twórcy. I to laguje. To naprawdę laguje. Więc Maksiu, prosiłbym o wyjebanie te <coughs> tego wszystkiego. Bo to kurwa laguje. A, tutaj jest interior policji. No, zobaczcie to, nie? To jest interior policji. Bo on nie wyłączył, kurwa. I ja, a ja nie wiem, jak stąd wrócić. No tak. Jest voice w ogóle, zapomniałem powiedzieć. Eee, <clears throat> tak. Hmm, poczekamy. Eee, wyciągnij mnie stąd. No, tak, dobre pytanie. Eee, gdzie ja jestem? No, eee, no, tak, dobre pytanie.
No właśnie, wyciągnę, wyciągnę, wyciągnę.
No, no, no dobra.
Dobra, no wyciągam, wyciągam.
Eee, kurwa, c. Jak ja się to dost... Ej, to we mi auto jeszcze tepnij.
A jakie auto? I D podaj.
Kurwa, gdzie to się sprawdza? Czekaj.
F pięć, F pięć.
trzysta pięć. Dawaj.
Czekaj, wchodzi mu do gry. Ty to zres?
Hmm. Żyjesz?
Ci naprawię przy okazji.
O, no i git.
Chciałbyś może, mo- a nie, myślałem, że jakieś dobre I D ma.
<laughs> Co do kur...
Dobra, no to lecimy tam, tam gdzie byliśmy.
Ja wiem, gdzie.
A jak ja stąd mam stąd wyjechać? A, no jest jakiś wyjazd, dobra. No to co, no ja podjadę sobie do cygana. A, dobra, wiem już, gdzie jest policja. Co tam robi, nie wiem. Mm, nie chcę się tam pojechać, więc podjadę sobie do tego, do cygana i widzimy się za chwilę. O, dobra, to przy okazji sobie tutaj podjadę do pracy. Zobaczymy, co to jest. Ale wydaje mi się, że to będzie jakaś potężna praca.
Prasa drewniana, to na pewno będzie kategoria C. No, no to nawet nie ma co mówić. Dobra, jesteśmy na Cyganie. Mamy tu piękne ceny. Yy, niestety jest trochę źle wyskalowane, jak widzicie. Powinno być trochę na środku. No i ogólnie to wchodzicie sobie do takiego auta i pod B kupujecie to auto. Czemu? Nie wiem, ale okej. Yy, no i jak widzicie, ceny dwa i pół miliona, dwa trzysta i trzysta. Kupiłem sobie Waltona, bo rzadko Waltona zawsze kupowałem i tak. Dobra, ale no nic więcej o tym serwerze zbytnio powiedzieć nie mogę. No bo i, no średni jest bardzo. Ja bym go ocenił, no. Takie pięć na dziesięć to tak średnio, nawet nie wiem, czy to nie jest za dużo trochę. Bo skryptowo jest zrobiony tak chujowo. Na pewno nie jest wyskalowany totalnie na laptopy, a większość raczej graczy takich M T A to ma laptopa. Serwer na pewno jest zrobiony pod mocniejsze sprzęty, jeśli chodzi o mm, całą grę. No bo przeciętny taki maniek, jak nie wiem, ja czy moja ekipka, na tym serwerze prawdopodobnie nie pogra. Chociaż i tak ja z mojej ekipy mam z praktycznie najmocniejszego kompa, no tam jeszcze jeden jest lepszy. Yy, więc ciężko. Na pewno to trochę będzie ograniczać ilość osób. Jest tu bardzo dużo rzeczy niedokończonych. Yy, z tego co widzę, też jest trochę samowolka, jeśli chodzi o na przykład właśnie ten domek twórcy. Po co mu tyle aut? Nie wiem. To wszystko laguje, to wszystko przycina. Może mu nie laguje, ale no to naprawdę mocno obciąża karty graficzne. No szczególnie, że ja mam taką gównianą, a i tak to nie jest jakaś najgorszy shit. Bo dzisiejsze mocniejsze gry naprawdę potrafi odpalić. Ale no tak, ja szczerze serwer bym ocenił takie cztery na dziesięć, bo mi o to prosiliście, żeby tak oceniać. cztery na dziesięć, trochę do zabawy, tak trochę frakcji daje, to współczuję naprawdę frakcjom, nie dziwię się, że żadnej nie ma. Admini to po prostu ciągle na raportach siedzą. Większość to jest po prostu siedzenie na pracy i kupowanie aut, jeżdżenie sobie. W sumie każdy serwer R P G, ale no tak wiecie, do zabawy, do jakiegoś podwalanka sobie. Jak zdobędziecie jakąś kasę, to po prostu kupić sobie jakieś dobre auto i tyle. No do normalnej gry to tak jakby nie polecałbym, nie? Są lepsze serwery. Więc co no, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do kolejnego.